Hello, witam was serdecznie, z tej strony Kinezyna. Ostatnio udało mi się zdobyć artefakt powietrza i teraz idę już szukać wyjścia, które wydaje mi się, że jest gdzieś tutaj. O, dokładnie tutaj. Wow. Co, boję się, że spadnę. To byłoby dość niefortunne, wiecie? A ja nie mam tych... no, dynamitów. No tak sobie ich po prostu minę. Nic ciekawego z nich i tak nie wypada. A już sobie poszli. O nie, znowu będzie skakanie. Mam jednak nadzieję, że tym razem nie aż tak skomplikowane jak to, żeby dostać się na górę. Ach, w złym momencie. Rozumiem, że trzeba tam się dostać, kiedy kamień jest na dole. I wtedy będzie można... Zaś znowu za późno. Nie. Okej, tu się dostałam. Zobaczymy, jak dalej pójdzie. To jest lawa. Dobra, tu nie jestem do końca pewna, w którą stronę iść powinnam. Aha, czy już wszystkie? O, dobra, wszystkie na górę, nawet nie trzeba się tam dostawać. W żaden sposób. Dolecę, dolecę, dolecę. Jest! Ostatkiem sił, że tak powiem. Jezu, tam są jakieś bijące rośliny. No, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę. Łap ten żagiel. I teraz tutaj. Nie, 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 nie. O Jezu. Oczywiście to, czego się spodziewałam, czyli to, że nie jestem w stanie kierować nagrywając paralotnią.
Może powinno się udać. Okej. Teraz trzeba tak to logicznie. O Jezu, znowu się nie otworzyła mi paralotnia, prawda? A już myślałam, że wreszcie udało mi się znaleźć grę, przy której nagrywaniu nie mam problemów. Już naprawdę nie mogę się doczekać nowego komputera. Bo niestety ten już wydaje swe ostatnie tchnienia. Czy ja tam zostawiłam duszka? No trudno. Nie, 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 wolno tylko... Stop. Nie, nie, nie. To było nie fair. To było strasznie nie fair. Już przecież mi się udało. O ja za wolno, chociaż może błagam. Jej. Spokój, uspokoiłeś się, to dobrze. Dolecisz, dolecisz, nie dolecisz. O Jezu, za szybko. Boję się, że znowu będziecie musieli ominąć jakiś fragment. Nie, tutaj do promienia. No, czemu ty... Kolejny raz mówię, że to ostatni raz i znowu pokażę wam, jak już przejdę kawałek. Bo to naprawdę nie jest trudne, ale w momencie, kiedy on mnie całkowicie nie słucha, to już jest troszeczkę trudniej. Doleć tam. Stoisz spokojnie, stoisz. Teraz gdzie? Tam się muszę dostać. Czy ja znowuż muszę wskoczyć do tego promienia?
Tylko że ja znowu nie będę mogła się nawrócić w tym miejscu. No, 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 doleć tam. No, no, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. A to co było? Przeleciał przez deski. Naprawdę? A więc za sekundę się widzi. Okej, udało mi się tu dotrzeć. Tylko że co dalej? Czy to jest jakieś bijące roślińsko? Wow, dzień dobry. No wiecie co, nie? Okej, udało mi się trwale ominąć już tamten fragment, bo mam tu wreszcie namiot. A więc cokolwiek czeka mnie tam, już wreszcie nie będę musiała więcej się męczyć. Chyba pokręciłam guziki. Tak myślę. Tak nie do końca wiem, jak mam tam. A tu lawa leci i lepiej by było w nią nie wpaść. I tu wyskakuje jakieś lawowe coś. O matko. Czy ja muszę nad tym polecieć? No nad tym to się nie da, więc trzeba uważać i ostrożnie obok. No, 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 szybciej w dół, w dół, w dół, w dół. I okej. Okay. To będzie raczej ciężkie. No i jeszcze jakieś, kurcze, wózki z lawą. Kto to w ogóle tu montował? No i walnęłam się o tą lawę, no tak, wiadomo było. Naprawdę się zastanawiam, kto to tam montuje. Znowu muszę jak najdalej dojść, pokazując wam, a potem w razie co się martwić przechodzeniem tego, jak nie będziecie oglądać. Ważne, żebym to pokazała wam, co jest dalej. No, ach. Dobra. Tu jeszcze nie jest tak źle, tam najgorzej z tymi wózkami całymi jest. Lawowymi. Czy mi się wydaje, czy zbrakło mi milimetrów?
Aż. To jest właśnie ten problem, że on mi tutaj za bardzo skręca na przykład. I to się robi irytujące potem już, bo na przykład uderzam w skałę, uderzam w coś tam zaraz i... Ech. To jest śmieszne, on się nie topi tu w pierwszym momencie, tylko... Ale ten odcinek będzie ciężki do montowania. Naprawdę, bo będę miała pełno będę miała cięć. Ale no cóż, nic z tym nie zrobię. Prawda? Trzeba sobie radzić z tym, co mam. Dobra, niech się przesunie tak na prawo trochę bardziej. Dobra. No, szybciej na dół, na dół, na dół. Usz, dobra, wiecie co? To przerwa, pauza, nie wiem. Chyba nazwę ten odcinek kurczę pauza, bo nic więcej tutaj nie ma. Ciągle przerwa, przerwa i przerwa. No przerwa, no. <laughs> Ha, wiecie, co jest najbardziej irytujące? Że ja nagrywam głos osobno i osobno nagrywam obraz i zmontowanie tego potem będzie jakąś katorgą. Ale przeszłam. Przeszłam ten fragment, tam jeszcze naprawdę niewiele brakowało. Ojej, ja, pełno wulkanów, dawaj się, no oczywiście, nie? To w ogóle na pewno możesz pokonać. Au, nadziałam się akurat na niego. Gdyby jeszcze z pokonywania ich były jakieś fajne nagrody, ale to są tylko serduszka, które i tak praktycznie tracisz walcząc z nimi. A więc ja osobiście, ja Kinezyna, oświadczam, że walczenie z tymi potworami w tej grze najzwyczajniej w świecie nie ma sensu. To jest najzwyczajniej w świecie nieopłacalne, bo jedyne co człowiek będzie miał z tego, to irytacja. Okej. Mam nadzieję, że wulkan tu we mnie nie będzie miał ochoty strzelać.
Brakuje mi jeszcze 3 duszków. Gdzie są te dwa duszki? Zgubiłam dwa duszki gdzieś. Po drodze. I nie mam pojęcia, gdzie one mogły być. Czy ja je zgubiłam gdzieś już na początku? Czy one są gdzieś tutaj? Tutaj ja się jeszcze mogę rozejrzeć. A co jeżeli ja je zgubiłam gdzieś <clears throat> na początku? Może tu gdzieś są. A, byłoby miło, ale nie. Aż mi szkoda tych dwóch duszków, bo to niewiele jest. Tak naprawdę. Nie ma ich tu nigdzie. Dwóch duszków, no. Tu ich nigdzie nie ma, to znaczy, że zapomniałam o nich gdzieś wcześniej, tylko że w tej grze jakoś akurat do tego poziomu, powiem szczerze, to mi się tak bardzo nie chce. O, widzicie, to już jest wyjście. I znowu są tu potwory. Wcale nie chciałam tu spadać. Wiecie, gdybym zapomniała jeszcze jakoś tutaj, no to dobra, to bym mogła się wrócić, ale jeżeli ja jej zapomniałam gdzieś tam po drodze i to naprawdę w jakimś takim głupim miejscu, to uwierzcie mi, że wracanie tam jakoś mi się nie uśmiecha. Musicie mi wybaczyć. Wybaczyć te mnóstwo cięć i tego, że tak nie dawałam sobie tutaj rady i tego, że nie mam dwóch duszków. Wiecie co? Pierwszy etap to bym spokojnie mogła powtórzyć, ale na myśl o tym to już mi po prostu ciarki przechodzą.
Nie wiem, póki co to już jest praktycznie 50% gry, więc gra będzie w ogóle krótka. Ale póki co... Jeżeli mam być szczera, to podoba mi się o wiele mniej niż podobała mi się chociażby dwójka. I to wiem, bo przecież grałam dwójkę, no niedawno przeszłam. A tutaj jest jakoś tak o wiele gorzej. Czegoś brakuje, szczególnie na tych poziomach i mniejszą mam w ogóle chęć do końca przechodzić niż miałam w dwójce. No ale trudno. Może jeszcze czymś mnie ta gra zaskoczy gdzieś pod koniec. Ale teraz już idę do szamana. Może chociaż drewniak mnie czymś rozśmieszy. Hello!
Dobrze, masz już artefakt wiatru? Masz już wszystko, co jest potrzebne, żeby umieścić artefakt w bramie. Uwaga! Teraz trochę magii.
No przynajmniej latający artefakt wiatru ma sens.
Jakieś czary mary. I znowu mu się udało. A punktujesz u mnie.
Dzięki.
Jesteś niemiły. Ja naprawdę się staram.
Tym razem mu się udało. Dobra, co mam zrobić dalej?
Następny przystanek to wyspa wodospadów. Jak ty się tam dostaniesz? No nie wiem. Co o tym myślisz? Zresztą już wiem. Motorówka. Poszukaj motorówki.
Ja nic nie mówię. Dzisiaj mam urlop.
Ojej, no a ja bym wolała, że jednak drewniak mnie poprowadził. No dobra, ja muszę znaleźć motorówkę, którą pewnie też ma gadżet? Najprawdopodobniej. Ale to będzie już w następnym odcinku. O ile starczy mi cierpliwości do tego, żeby następny nagrać. I o ile wam starczy cierpliwości, żeby to oglądać. Dlatego moi znudzeni wędrowcy, pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia, a raczej usłyszenia już następnym razem, który będzie nie wiem kiedy. Cześć!